Dzisiaj, słuchajcie, jest święto Maryi. Została nazwana Królową Polski, królową. E, można powiedzieć, że w dziejach wielokrotnie tak naprawdę mieliśmy takie sytuacje, kiedy można powiedzieć, że absolutne zawierzenie Maryi, prośba ją o pomoc, zostawała przez nią wysłuchana. I z tego też powodu została ona nazwana Królową Polski. Dzisiaj w Ewangelii, jeśli zobaczycie, Jezus mówi jeszcze o głębszej, myślę, relacji, jaką zachęca nas, żebyśmy mieli z Maryją. Relacji, czyli tego, kim dla nas jest Maryja, jacy chcemy być przed nią, w jakich sprawach do niej przychodzimy. Zobaczcie, że na krzyżu, kiedy Jezus jest pod krzyżem, stoi jego y, najmłodszy właściwie uczeń Jan i jego matka. I Jezus w tym momencie jak gdyby przekazuje Jana w ręce Maryi, a Maryję w ręce Jana i mówi: oto matka twoja. I to są bardzo ważne, myślę, takie słowa do zadania sobie pytania, jak dla was, kim jest Maryja? Czy ona rzeczywiście jest teraz tą niebiańską mamą? Czy możecie do niej z każdym pytaniem, z każdą niepewnością, wątpliwością udać się? Czy jeżeli macie sytuacje bardzo trudne, przykre, czy prosicie ją o pomoc? Bo ona nam przez Jezusa Chrystusa została dana jako mama, jako ktoś, kto będzie nami się opiekował, kto będzie za, o nas zabiegał. I naprawdę mamy to są takie osoby, które choćby były bardzo zmęczone, choć czasem może im się nawet już nie chcieć, może tracą nadzieję, ale bardzo walczą o swoje dzieci. I Maryja jest taką kobietą. Ona była tu na ziemi z krwi i kości. Ona miała te same trudności, co my, ale szła absolutnie za Chrystusem i za Bogiem i wypełniała wszystko to, o co On ją poprosił. Dlatego po pierwsze jest dla nas cudownym drogowskazem na życie, a poza tym może być naszą prawdziwą niebiańską mamą i być jak gdyby taką orędowniczką naszą w niebie. Czyli jeżeli macie problemy, jesteście smutni, czujecie się samotni, znajdźcie Maryję w swoim sercu, znajdźcie jak gdyby sposób, jak z nią rozmawiać, jak z nią zacząć zacieśniać te więzi, czyli budować taką piękną relację zaufania. A Maryja wielokrotnie pokazała tak naprawdę, że wysłuchuje najtrudniejszych próśb. Dlatego słuchajcie, dzisiaj oprócz tego, że jest maj, zaczyna się w ogóle miesiąc majowy, to was jest tak pięknie wokół, słuchajcie, zachęcam was do tego, żebyście też w modlitwie zastanowili się, gdzie jest Maryja i jaką macie z nią relację. I nie chodzi o odklepanie pacierza, zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, bezmyślnie, tylko pytanie takie, kim dla mnie jest Maryja? To jest takie zadanie dla was na dzisiaj.